Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Poproszę mleka pięć deka.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę ktoś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczków paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w rydwanie, lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Ojejciu, jejciu, coś to kaczko dziwaczko. Jejciu, jejciu. Ojejciu, jejciu.